Dzień dobry, z tej strony Kamil Maliszewski. Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym porannym przeglądzie rynku, który tak naprawdę będzie mm, trochę bardziej podsumowaniem roku. Opowiemy sobie e, też krótko o tym, co działo się w naszym portfelu fundamentalnym e, i co e, będzie się działo w przyszłym roku. Więc no, myślę, że zajmie to nam trochę dłużej niż to standardowe dziesięć minut, ale zacznijmy tradycyjnie od tego, co działo się na rynkach w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Generalnie kalendarium było bardzo ubogie. Mieliśmy tak naprawdę tylko i wyłącznie dane o zapasach ropy w Stanach Zjednoczonych i one miały pewne znaczenie. Oczywiście już ten odczyt A P I, który opublikowany był we wtorek wieczorem, spowodował dość wyraźne spadki. Wczorajsze dane mm, Departamentu Energii potwierdziły tylko ten sygnał, że zapasy rosną, że wydobycie ciągle w U S A nie spada. No i to oczywiście w dość jasny sposób doprowadziło do e, dalszych spadków cen e, ropy W T I. Jeżeli chodzi o poziomy, to jesteśmy poniżej trzydziestu siedmiu dolarów. Różnica w cenie pomiędzy ceną W T I i ropą Brent jest też bardzo niewielka. Ten spread no, zdecydowanie spadł w ostatnich miesiącach. No i zastanawiam się nad tym, co może wydarzyć się na tym rynku w przyszłym, w przyszłym roku, w najbliższych tygodniach. To wydaje się, że ten pierwszy kwartał, może także drugi, upłynie na szukaniu dna, może wykształceniu jakichś nowych minimów, to wydaje się nawet bardzo prawdopodobne, więc zobaczymy, jak ten rynek będzie się układał. Jednak nie widzimy już dużego potencjału spadkowego, a przynajmniej w chwili obecnej dla tego rynku. Jeżeli chodzi o giełdy, to wczoraj no, było na rynku znaczące cofnięcie, szczególnie w Europie, w Stanach Zjednoczonych trochę mniejszym stopniu, ale też należy podkreślić, że w skali całego roku bardzo dobrze to wyglądało. DAX, C A C czterdzieści rosnął ponad dziewięć procent, F T S E z Mediolanu rośnie o ponad dwanaście procent, więc te rozwinięte rynki Europy Zachodniej radziły sobie dobrze, może nie bardzo dobrze, do tego trochę zabrakło i oczywiście widzieliśmy w ciągu roku wyższe poziomy, ale rynek był jak najbardziej udany dla inwestorów. Gorzej to wyglądało trochę w Hiszpanii, tam spadki grudniowe, powyborcze miały duże znaczenie i sprowadziły te indeksy na minusy. No ale na tym tle to co, to, co wydarzyło się na polskim parkiecie na WIG dwadzieścia, no to jest absolutna tragedia, <laughs> bo no, nasz rynek spada blisko dwadzieścia procent, trzeci rok z rzędu tracimy, jesteśmy zdecydowanie słabsi niż giełda w Stambule, która traci około dwanaście procent, niż giełda w <clears throat> Brazylii, która traci około trzynaście procent, więc Nie mówiąc już o rynkach z naszego regionu, które radziły sobie bardzo dobrze. Oczywiście to są wszystko małe giełdy, giełda łotewska, estońska czy węgierska trochę większa, no ale notowały one bardzo solidne wyniki, stopy zwrotu wyższe niż na tych rynkach rozwiniętych, no a nasz parkiet w Warszawie radził sobie w tym otoczeniu zdecydowanie gorzej. No i to oczywiście jest pokłosiem sytuacji politycznej, ryzyka, które się pojawiło dotyczącego branży bankowej, branży energetycznej, spadków cen miedzi na rynkach międzynarodowych, które trochę pogrążyły K G H M, więc powodów jest tutaj sporo, ale niestety na razie trudno wskazać, jak będzie to wyglądało w przyszłym roku. Szczególnie w kontekście wielu spółek z WIG dwadzieścia, no niełatwo się zdobyć na optymizm, ale zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. Akurat prognoz dla polskiej giełdy nie będziemy tutaj forcować, tak jak, tak jak zawsze Państwu mówię, mamy od tego specjalistów w dziale analiz giełdowych. Bardzo serdecznie zapraszam na ich webinary poświęcone sytuacji fundamentalnej. My skupiamy się bardziej na tym, co dzieje się międzynarodowo. No i to też ciekawe, jeżeli spojrzymy sobie na rynek euro-złotego. Złoty w grudniu fantastycznie sobie radził, był najsilniejszą walutą w gronie rynków wschodzących, co trochę kontrastowało też z giełdą w Warszawie. Ale nie sposób przytoczyć jakichś takich sensownych argumentów za umocnieniem złotego w grudniu, więc zobaczymy, jak to będzie się rozwijało w przyszłym roku. Oficjalne prognozy mBanku e, zakładają, że ten kurs niewiele się zmieni od obecnych rejonów. One są właśnie nieznacznie powyżej cztery dwadzieścia na euro P L N-ie. E, no już znacząco wyżej, bo mm, powyżej czterech złotych na U S D P L N-ie, więc tam e, można oczekiwać wzrostów. E, jednak należy wziąć pod uwagę, że ryzyko polityczne powoduje, że chwilowo w ciągu roku ten kurs euro P L N może być znacząco wyższy. Jeżeli chodzi o euro-dolara, oczywiście solidne spadki w tym roku. Trend był kontynuowany i na razie nie zanosi się na to, aby miał szansę zostać odwrócony. Tutaj, tak jak Państwo wiedzą, oczekujemy dalszych spadków i wykształcenia nowych minimów, zejścia nawet w stronę parytetu. W ostatnich dniach nie działo się zbyt wiele. Dziś czekają nas dane ze Stanów Zjednoczonych o liczbie wniosków o zasiłek dla bezrobotnych oraz odczyt Chicago P M I, ale nie powinien on spowodować większych zawirowań. Oczywiście rynek jest niezbyt płynny, więc jakieś przesunięcia są możliwe, ale no nie spodziewamy się, aby doszło tutaj do jakichś bardzo znaczących ruchów dzisiaj. A jeżeli chodzi o kolejne tygodnie, to Oczekujemy kontynuacji trendu spadkowego, chociaż wiele tutaj będzie zależało od tych danych, które poznamy w pierwszym tygodniu stycznia. Najpierw od minutek z posiedzenia F O M C, a następnie w piątek danych z rynku pracy za grudzień, więc ten start nowego roku będzie dość napięty, jeżeli chodzi o kalendarium. Przechodząc sobie przez pozostałe instrumenty, na które patrzymy na naszych cotygodniowych analizach, A U D jest oczywiście znacząco niżej i tutaj też oczekujemy kontynuacji tego trendu. Mamy niedaleko do dość istotnych oporów, dwusesyjna średnia i poprzednie szczyty, więc zobaczymy, jak w tych okolicach zachowa się rynek. Funt, wielka niewiadoma. Może się okazać, że nawet największa niewiadoma na rok dwa tysiące szesnasty. Można sobie wyobrazić scenariusz, w którym funt spada bardzo drastycznie, nawet w stosunku do dolara, osłabiając się do okolic jeden trzydzieści lub nawet jeszcze niżej, jeżeli Brexit miałby stać się faktem. Można sobie wyobrazić też scenariusz, że druga połowa roku należy do funta, a ze względu na przyspieszenie inflacji Bank Anglii podnosi stopy procentowe i funt pozostaje stabilny w stosunku do dolara lub nawet się do niego umacnia i bardzo trudno nam zważyć ryzyko, więc to jest para, której my będziemy bardzo unikać w dwa tysiące szesnastym roku. No chyba że pojawią się jakieś nowe okoliczności, które przekonałyby nas do inwestycji na tym rynku. Na razie raczej trzymalibyśmy się z daleka. N Z D ostatnio umacnia się, mamy podwójny szczyt, zobaczymy, jak na nim sytuacja się rozwiąże. Bardzo przekonująco wyglądają te wzrosty. Bardzo przepraszam, bo ta kreska jest zdecydowanie zbyt gruba. Tak, ten ruch jest na razie silny, ale wydaje się, że powrót inwestorów na rynek po świętach może przynieść tutaj dość szybką korektę. Jeżeli chodzi o U S D C A D A, to była długo nasza pozycja w portfelu fundamentalnym. Zamknęliśmy ją powyżej jeden trzydzieści pięć, ale ruch jest kontynuowany i przyszły rok też nie powinien do dolara kanadyjskiego należeć, szczególnie jego pierwsza połowa, kiedy oczekujemy, że ropa nadal nie będzie specjalnie mocna. Jeżeli chodzi o złoto, rynek niezbyt ciekawy, raczej konsolidacja i my nie będziemy tutaj szukali pozycji do portfela fundamentalnego. Euro-frank, no to oczywiście historia tego roku, piętnastego stycznia, no i też e, bardzo znaczące umocnienie franka szwajcarskiego, a jest to jedyna waluta z grona G dziesięć, która umocniła się w stosunku do dolara bardzo nieznacznie, bo około zero przecinek pięć procent, ale jednak, a w stosunku do pozostałych dolar zdecydowanie w tym roku zyskiwał, więc no tutaj jest potencjał na osłabienie, ale raczej jeszcze nie w najbliższych miesiącach, więc też z pozycjami się tutaj wstrzymamy. Jeżeli chodzi o nasz portfel fundamentalny, o, już mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Mamy właśnie statement naszego rachunku za rok dwa tysiące piętnasty, rachunku portfela fundamentalnego. No i możemy sobie popatrzeć, co też w tym portfelu się znajdowało. E, oczywiście najgorsza nasza pozycja to eurofrank, e, bardzo pokaźne straty, zdecydowanie większe niż te, które mogły być akceptowalne z jakiegokolwiek punktu widzenia. No ale ta pomyłka kosztowała e, środki bardzo wielu inwestorów. E, Państwo wiedzą, że ten nasz rachunek e, jest to rachunek demonstracyjny, więc nie obracamy na nim prawdziwymi pieniędzmi. Ze względu na to, że jesteśmy brokerem E C N, no nie możemy sobie mm, pozwolić na coś takiego, aby brać to ryzyko na siebie. Ten nasz portfel ma mieć walor edukacyjny. No i oczywiście te straty poniesione na franku szwajcarskim mogłyby być jeszcze większe nawet niż te, które ponieśliśmy. Potem było kilka pomyłek dotyczących szwedzkiej korony, oczywiście dotyczących także długich pozycji na giełdach, ale generalnie, jeżeli spojrzymy sobie na nasz portfel, to długie pozycje na rynkach akcyjnych pozwoliły nam zarobić najwięcej. Długa pozycja na DAX-ie, długa pozycja na S and P pięćset, kolejna długa pozycja na DAX-ie zamknięta z mniejszym zyskiem. <clears throat> No i giełdy na długo to była ta część strategii, której będziemy się trzymać także w roku dwa tysiące szesnastym. No dodatkowo mieliśmy bardzo udaną transakcję z okresu świątecznego, czyli pozycja krótka na euro P L N. Wtedy ten wystrzał był zupełnie niezrozumiały. Zagraliśmy na odwrócenie się sytuacji i to faktycznie nastąpiło, lecz zobaczymy. Tym razem no nie odważylibyśmy się na tak agresywne zagrania na euro P L N. Jeżeli chodzi o pozycje fundamentalne, to też no, przewijają się tutaj pozycje mm, długie na dolarze w stosunku do C A D A, w stosunku do N Z D, w stosunku do euro. One dawały nam dobrze zarobić i obecnie jeszcze w portfelu takie pozycje mamy, czyli pozycję na A U D U S D oraz pozycję na euro-dolarze. No i tak naprawdę nie widać na razie sygnałów, które mogłyby nas zmusić do zmiany strategii. Zakładamy, że przynajmniej trzy, a najprawdopodobniej nawet cztery podwyżki stóp procentowych w U S A zobaczymy w roku dwa tysiące szesnastym. To nie jest obecnie wyceniane przez rynek i powinno to przynieść dość solidne wyniki dla naszego portfela.
Tak jak Państwu mówiłem, unikałem funta w przyszłym roku, w tym roku też raczej żeśmy go unikali. Z pozycji, nad którymi na pewno będziemy się zastanawiać, to giełdy peryferyjne europejskie, szczególnie Hiszpania. Jeżeli udałoby się rozwiązać ten powyborczy kryzys, może być bardzo dobrym miejscem do zainwestowania środków na rok dwa tysiące szesnasty. Fundamenty będą tutaj sprzyjające, więc e, no jak najbardziej warto o tym rynku, e, o tym rynku pomyśleć. Jeżeli chodzi o to, co dziś może się jeszcze wydarzyć na rynkach, tutaj pytają Państwo, no to oczywiście mamy sesję w U S A, ale ja nie oczekuję po niej zbyt wiele i myślę, że ze względu na niewielką płynność e, warto e, przyglądać się rynkowi raczej biernie e, i nie przywiązywać zbyt dużych e, wag do tego, co się wydarzy, szczególnie, że mm, no jakość tych sygnałów byłaby niewielka. E, na pewno jest to dobry okres do poszukania mm, jakichś krótszych zagrań, których my w ramach portfela fundamentalnego nie, nie szukamy, ale e, dla scalpingu całkiem e, dobry moment, e, myślę, jest obecnie. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę, za te wszystkie spotkania, które odbyły się w roku dwa tysiące piętnastym. Życzę samych sukcesów inwestycyjnych w roku przyszłym. No i oczywiście zapraszam na nasze webinary. My spotykamy się już czwartego stycznia na porannym przeglądzie rynku o godzinie dziesiątej. A ze mną lub z Szymonem Zajkowskim to jeszcze nie jest do końca wyjaśnione. A ja bardzo dziękuję za uwagę i życzę Państwu miłego dnia i udanego świętowania Nowego Roku.